Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Kubxxz, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie w C S A na arance dwadzieścia plus K F Premier Points. Jeżeli odcineczek wam się spodoba, to będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz. I co? Ja już nie przedłużam, zapraszam was do dalszego oglądania. Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka chciałbym powiedzieć, że odcinek jest trochę pocięty, ponieważ w niektórych momentach były niestosowne słowa. Hello team.
Hi, hello, I believe.
I go B.
I left you.
One B ups.
They are cheating, they are cheating.
Yeah.
Yeah.
To sami widzieliście, no dostałem nie wiem skąd, więc to chyba można powiedzieć, że, że chłop leciał jednak. <laughs>
You shit, Blue?
Yes.
Uh, bro, you need to shit better because they are shitting all.
Cóż, może to wygramy. Mam, na ta mam taką nadzieję.
Buy scout, bro. Buy scout and go and bot.
I hope we win it.
What?
I hope we win this game because I'm making road to twenty-five K.
Okay, okay. You shit?
Then you don't have to shit hard.
Yeah, bro, but I don't cheat, I play legit. Oczywiście przepraszam za mój angielski.
You shit don't play C S.
What?
Yeah, it's a cheater game.
Yeah, I know. One ups. No nie wiem co to. Ogólnie przepraszam za mój angielski, nie jest on jakiś najlepszy. Eee, mam nadzieję, że mi wybaczycie i że będziecie coś jakby rozumieć z tego. Jeśli nie, to spróbuję zrobić tak, żebyście mieli em, napisy z niektórych słów, nie?
Blue, you shit hard or no? Or we can leave the game?
Bro, you cheat only. You you are alone to cheat, bro. What are you talking?
What?
No nie wiem, no cóż.
Why you cheat, fucking bot?
Vote yes, vote yes. So, so,
No, bro, no.
We can't sur- bro, they are shitting. It's impossible to win.
Yeah, bro, but just, just play, just play.
You run alone.
Ej, co to by...
We are wasting our time.
Ale dostałem... Ale dostałem, no.
We can't surrender if you don't
Yeah, kick. Please. Fucking Orange, man. Kick the guy, man.
Nie wiem. Mam się poddać od razu, bo...
Kick Orange, bro. You're gonna kick everyone. Let's go.
Bo, bo, bo chłopy nie potrafią grać.
Kick.
Dobra, jesteśmy już w kolejnym meczu. Mam nadzieję, że tutaj chociaż nie zostaniemy wyrzuceni oraz jakby nie będzie cheaterów. Ale to jest oczywiście tylko nadzieja. A czy tak naprawdę się stanie, no to zobaczymy już za chwilę. Za moment tak zwany. Hello guys, hello team. Jak to, to jest chyba, nie wiem, czy to są, nie, chyba nie. Where we go? No i chyba kolejne cheaterzy. Już na czacie widzę, że coś tam piszą, że cheatują. Aha. Skąd? Leży? Nice, bro. Nice. Dobra, no. To było ładne akurat, no nie powiem, to było ładne. Postarał się chyba kolega. Więc to, to mu trzeba oddać. And where we go now? Dobra, no to idziemy na A w takim razie. Okej, bro.
Aha, no to fajne, ja nic nie muszę, jak widzę, to nic nie muszę robić. Tutaj chłopaki chyba na cheatach też lecą. O Jezus. Nie rozumiem tego, jakby spoko, no. Raz w tym C S-ie to naprawdę tylko cheaty są, ale on, żeby tak na, na serio? Nie rozumiem tego. Kurde, się nie zmieściłem jeszcze. Be clear. Mhm. No dobra, spoko. Aha, jeszcze nie, nie mogę tego trafić. Ja am there. Bro, I don't need, need even something to do. I'm just gonna go B, guys. <laughs> Yeah, bro. Thank you very much. Dobra. No co no. Szybkie elo i do domu, tak jak można to powiedzieć, nie? Szybkie, szybkie, szybkie elo i do domu. Mm, fajni koledzy, ale na koniec meczu i takich zgłoszę, bo cheaterów nie popieram, cheaterów nie lubię, więc wolę po prostu. Kurczę, nie kupiłem flesza. O, to było clear, no nikogo nie widziałem, więc mam nadzieję, że mi nikt, nikt mi tutaj nie strzeli. Jezu, ja po prostu... Widzicie? Ja mogę sobie po prostu siedzieć i tyle. Ja bym sobie mógł po prostu siedzieć tyle. Give me bomb, guys. Yellow. I'm here. Thanks. No sobie po prostu mogę chodzić i, i bomby podkładać. Znaczy, oczywiście w grze, żeby to źle nie zabrzmiało. A. Ale chociaż zdążyłem bombę podłożyć, no. Przepraszam, że jest to taki nudny mecz. No, nie wiedziałem, że trafię na cheaterów. Dwa mecze z rzędu.
Nie wiedziałem. A to może oni nie mają takich mocnych cheatów. No, oczywiście nikt tego nie wie. Ja wolę tego nie wiedzieć, bo na cheatach się w ogóle kompletnie nie znam. Coś tam słyszałem o jakichś cheatach, ale nie, niezbyt mnie one interesują. Więc no, wolę grać legit. Chociaż w tym C S-ie teraz granie legit to jest no kompletnie chyba nie, niemożliwe moim zdaniem. Niemożliwe. sześć zero, no. Fajnie sobie wygrywamy. Aha. Ja może cheatują, to niech se chłopaki tam cheatują. Problemu z tym nie mam. Ja z, ja z tego można powiedzieć, że korzystam, no bo jakby wbijam sobie elo na tym, więc w jakimś tam stopniu z tego korzystam. Ale no. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. O kurczę. O Jezus. O Boże. Aha. Ja wiem, że pewnie w komentarzu, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to pewnie w komentarzu napiszecie tak.
A czemu ty nic nie robisz? Łazisz? Zamiast łazić, to sobie po prostu stój i nic nie rób. No, słuchajcie, no ja chcę sobie trochę pobra- pograć. Nawet jak robię te dwa jeden, no to zawsze myślę, że jakiegoś fraga sobie tutaj strzelę, więc na, na to akurat, e, wiecie, nic nie zrobię, nie? Że, że tak bym chciał po prostu sobie zrobić jakiegoś fraga, ale koledzy mi wszystko zabierają. Ile tego? Aha. No i właśnie takie coś, tak, tak to właśnie wygląda granie typowe z cheaterami. <laughs> I oni wiedzą. Thank you guys very much for the win. Thank you. I hope you guys sleep good. Bye. Dobra, no to tak wygląda właśnie nasz mecz na dwadzieścia K plus Premier, czyli typowy mecz, który niczym innym się nie różni, bo jest to Premier, więc każdy będzie latał na cheatach. Ja dziękuję Tobie za oglądanie.